Dzień dobry, nazywam się Kacper Martyka, jestem pracownikiem działu archeologii i witam na wirtualnej Nocy Muzeów Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie. Mam przyjemność opowiedzieć Państwu kilka słów o uzbrojeniu charakterystycznym dla tych terenów, dla Warmii i Mazur w późnym średniowieczu. Niestety nie mamy zbyt wielu źródeł, które pozwoliłyby nam zaprezentować Państwu to uzbrojenie w oryginale. Nieliczne źródła pisane, a głównie wytworzone przez Zakon Krzyżacki, który wówczas władał tymi terenami, pozwalają nam stwierdzić, że Krzyżacy przejęli kilka elementów uzbrojenia od Bałtów, Prusów albo Litwinów, a na tyle mocno, na tyle w pełni, że stały się później takim charakterystycznym krzyżackim elementem uzbrojenia i zostały spopularyzowane w ten sposób w Europie Zachodniej i Polsce. Pierwszym z takich elementów uzbrojenia jest charakterystyczna forma hełmu ze sterczyną. Mamy takie dwie formy hełmu. Hełm z Mielna, który czasem jest identyfikowany jako sztorcyhelm, występujący w źródłach krzyżackich, oraz przyłbica, czyli hełm z zasłoną, identyfikowany czasem jako pekilhub. Charakterystyczna sterczyna wskazuje na to, że pochodzi on ze wschodu, że jest on na modłę wschodnią. A ten egzemplarz to rekonstrukcja zabytku, który znajduje się w Muzeum Okręgowym w Toruniu. Jednym z najciekawszych jego elementów jest taka charakterystyczna zasłona w formie firanki, która de facto pełniła rolę nie tyle zasłony osłaniającej całą twarz, co takiego daszka, który w razie konieczności można było opuszczać. Co trochę sprawiało, że hełm ten przypominał w swoim funkcjonowaniu kapalin, czyli hełm z daszkiem, taką formę metalową kapelusza, w którym nie tylko wszystko bardzo dobrze widać, ale i doskonale można oddychać, stąd też dość długo można w nim walczyć. Drugą taką bardzo charakterystyczną formą uzbrojenia z tych terenów jest tarcza. Pawężka pruska bądź pawężka litewska. I mamy rekonstrukcję. Tarcza przejęta przez Krzyżaków wcześniej, prawdopodobnie w drugiej połowie XIII bądź w XIV wieku, od Litwinów bądź Prusów. Jej charakterystycznym elementem jest wystająca grań, która potem pozwala ją identyfikować między innymi na nagrobkach możnych krzyżackich. Jednym z najsłynniejszych jest nagrobek w kościele w Nowym Mieście Lubawskim, gdzie można taką tarczę właśnie na mosiężnym nagrobku podziwiać. Tylko oczywiście z krzyżem w herbie. A tarcza ta w pewien sposób cofała rozwój tarcz aż do okresu wpływów rzymskich, gdyż w tym występie, który jest na samym środku, w przeciwieństwie można było schować dłoń. I wyglądało to mniej więcej tak. Co prawdopodobnie pozwalało, zwłaszcza z konia, na dużo swobodniejsze posługiwanie się tą tarczą, zwłaszcza na dystans. A tarcza ta przez Krzyżaków spopularyzowana trafia do Czech, trafia do Polski, trafia do Rzeszy Niemieckiej. Więcej, przeżywa ewoluuje tam i w wieku XV, pod koniec wieku XV i XVI staje się tarczą szermierczą, którą posługiwano się już w ten sposób. Ostatnim takim elementem uzbrojenia charakterystycznym dla tych terenów, przejętym od Prusów bądź Litwinów, jest sulica. Rodzaj włóczni, niezbyt długiej, służącej do władania z konia, o której wiemy tyle niestety, ile mówią przekazy źródłowe. Czyli, że posługiwali się nią Litwini i posługiwali się nią Krzyżacy. Niestety po samych znaleziskach grotów podczas badań archeologicznych nie sposób powiedzieć, jak mogły wyglądać groty tych sulic. Najprawdopodobniej ze względu na leśny charakter zarówno Prus, jak i Litwy była to krótka włócznia, a samo słowo sulica odnosi się do jeszcze takiego trzonu indoeuropejskiego, bardzo starego i oznacza po prostu włócznię. Mam nadzieję, że przybliżyłem troszeczkę Państwu historię najciekawszych i najoryginalniejszych dla tych ziem elementów uzbrojenia. Dziękuję serdecznie.